Jestem właśnie przed konferencją Sony. Jest to bardzo fajne miejsce, gdzie można sobie usiąść, coś zjeść dobrego, napić się piwa. Paweł tutaj Kamiński podstawił właśnie jakieś jedzenie i meksykańskie. Proszę nie zasłaniaj. No, czekam na to, co pokaże Sony. Zobaczymy, czy będą jakieś niespodzianki. Raczej się nie spodziewam wielkich, chociaż no, muszę przyznać, że mam zaproszenie na niezapowiedziane gry, więc nie powiem ile i nie powiem nic więcej, bo w sumie nie wiem. Oprócz tego, ile ich będzie. No, chciałbym, żeby było ich jak najwięcej. No, poza tym, no cóż, no niech się dzieje. Niech będzie nie tylko to, co będzie w tym roku, czy 2015, jakaś taka super niespodzianka. Chciałbym zobaczyć coś takiego naprawdę totalnie niespodziewanego. No i oczywiście liczę na grę From Softu, no nie wiem, no to by było piękne, gdyby się okazało, że Project Beast to Demon's Souls 2 i faktycznie zobaczymy to dzisiaj na konferencji. No ale jeśli tak się nie stanie, trudno, żyje się dalej. Nie miałbym nic przeciwko temu, żebyśmy zobaczyli jeszcze jakąś polską grę na konferencji, no bo jak na razie widzieliśmy przez chwilę Hellraida i później dłużej Wiedźmina na konferencji Microsoftu, no ale tak ogólnie, no to troszeczkę słabo z tym tematem. Chciałbym to zobaczyć coś właśnie tutaj u Sony. No tyle, zobaczymy. Wszystko się okaże już za jakieś, ile? 2 godziny chyba. A potem Greatness awaits. Albo Nuda awaits. Mam nadzieję, że nie. Jednak spodziewam się dobrej zabawy.
Tam jest z przodu.
Ja jestem z przodu, tak.
Tak, tak.
Wbiliśmy się na Sony, bo Ubisoft nas...
Darmowe jedzenie.
A, free food.
Darmowe jedzenie.
Free food and swag.
Prawdziwi dziennikarze growi.
Bo kto nas nie chciał?
Na EA była tylko pizza i donaty. Też dobrze.
Ubisoft nas nie chciał. No dobra, idziemy po stolik i co będziemy robić? Czekać na greatness i pić piwo.
Banana?
Samo zło. Tym razem siedzę w środku na konferencji Sony. Przed konferencją Sony siedzę z kolesiami, z jakimiś nerdami, z jakimiś nubami, z poligami. Konkurencja, to nie lubimy ich. Siema. A także tutaj Kolo testuje Project Morpheus. <laughs> Jak widać, nieźle mu wychodzi. Jak tam, co tam? Czego oczekujecie oprócz Halo?
Greatness. The Last Guardian, zawsze. Crash Bandicoot. Forever. Halo.
Wariaci, wariaci, ja czekam na
Nie, God of War'a nowego. I nowy Buzz.
God of War'a też. Na co?
Nowy Buzz.
Naprawdę?
No? Najlepsza gra imprezowa. Nie, poważnie chętnie bym zobaczył nowego God of War'a.
Was nikogo. God of War wszystkich. Ja też, jestem za.
Nowy Starhawk.
Tomek mówi, że God of War powinien być jaki w Egipcie?
W Egipcie, bo Egipt jest super, ale nie będzie, pewnie będzie, nie wiem jak będzie, o ile będzie.
Byle nie w Rzymie.
Skandynawii.
Zabijanie bogów rzymskich nie jest takie fajne.
No właśnie, bo to byłoby jeszcze raz to samo. To byłoby.
God of War Skandynawia.
Dokładnie. O!
O!
Może, może, może.
1 na 1 z Odynem.
Ja bym chciał zobaczyć Assassin's Creed z Wikingami, to by było coś.
Z wikingami?
To nie ta konferencja.
No?
A może z tymi, z Aztekami?
Nie no. Już miało być kiedyś przecież.
Z Aztekami. No nic, no. Widzieliśmy Tima Schafera.
Ale nam uciekł.
Gdzie wam uciekł?
Kolega z PSX Extreme zrobił sobie z nim selfie.
A ty masz z nim zdjęcie, tak?
Ja mam zdjęcie z nim tam sprzed lat. To mi wystarczy.
Nic się nie zmienił.
Cała prawda o Timie Schaferze. Nic się nie zmienia. Wciąż robi gry, które się nie sprzedają.
Wykręć siebie, to twój serwis.
Dobrze, no ja będę rozmawiał z nimi.
Nie no, żartuję.
Teraz rozmawiam z nimi, ale ich nie pokazuję, bo nie chcą. Oni mówią, że Kosa będzie zły, że ich tutaj pokazuję. Wiecie, kto to Kosa, nie? Leszcz, co uciekł.
Kosa to ten jest były naczelny Neo.
Publiczność pokaż, ile to jest ludzi.
Skoro każą, tak wygląda konferencja Sony. A raczej przed konferencją Sony. No i czekamy na greatness, tak?
A w listopadzie tutaj będzie koncert Pearl Jam.
Pearl Jam będzie grało?
No? Bym przyjechał, gdyby to nie było tak daleko.
Tomek jest znanym fanem grunge'u. Ma koszulę flanelową, jak widać.
Ona nie jest z flaneli.
Jest.
Ale ma dobrze rozpiętą tą koszulę.
Tak, tegoroczna moda w LA wśród dziennikarzy growych.
Proste i krótkie spodenki, jak zawsze. Czekamy, czekamy, czekamy. Będzie fajnie, to będzie fajnie, jak nie będzie fajnie, to... No to skończy się tak, jak się może skończyć w jedyny słuszny sposób. Ten gość mnie rozbawia, naprawdę.
Ostatni czekający na The Last Guardian.
A, tak. Nie zrozumiałem to.
Ja chcę zobaczyć nową grę z From Software i tyle. Jesteśmy już po konferencji Sony. Dużo się działo, jestem zachwycony tym, jak wiele gier pokazano. Pokazano dużo tytułów ekskluzywnych dla tej konsoli i cieszę się, że będzie nowe Little Big Planet. Troszeczkę wydaje się łatwiejsze od poprzednich części, może nareszcie z żoną ukończymy. Oprócz tego oczywiście nowa gra od From Software. Bardzo mnie cieszy, że nie są to nowe Soulsy. Oczywiście jestem wielkim fanem tej serii, ale zawsze to dobrze widzieć, że studio nie robi cały czas tego samego, tylko próbuje jakichś nowości. Cieszy mnie, że Dead Island nie jest martwą martwym IP, że zobaczymy kontynuację. Ciekawi mnie, w którą stronę to pójdzie i kto w ogóle to robi i w jaki sposób będą twórcy tej gry walczyć z Techlandem i z Dying Lightem. Fantastyczny ruch ze strony Sony, że pokazano GTA 5, że ogłoszono, że nawet jeśli graliśmy na Xboxie 360 online, to ten progres możemy sobie przenieść na PS4, także tutaj jest taki jasny sygnał, w którą stronę powinniśmy iść, jeśli zmieniamy konsolę tam poprzedniej generacji na nową, czyli jeśli graliście na poprzedniej generacji i chcecie przeskoczyć na coś nowego, no to przeskakujcie na PS4. Największe wrażenie chyba zrobiło na mnie nie Uncharted, jest trochę za mroczne dla mnie, mam nadzieję, że ta gra nie będzie tak właśnie się prezentowała jak cały ten zwiastun, że wpływ twórców The Last of Us nie będzie aż tak mocny no bo to jest jednak dość, moim zdaniem dość luźna seria, chociaż tam się zabija wiele osób, ale jednak to jednak jest no, fajna przygoda i mam nadzieję, że zostanie utrzymana w takim temacie, w takim klimacie. Natomiast co mnie najbardziej zszokowało, zaskoczyło, no to na pewno jest to No Man's Sky. No nieprawdopodobnie to wygląda, mała ekipa to robi, a jest to jakiś gigantyczny projekt. No i chciałbym zobaczyć, jakie te planety będą, jakie stwory będą je zamieszkiwać, także na pewno będę w to grał. Dużo fajnych gier, dużo rzeczy się działo, szkoda, żeby nic nie powiedziano na temat PlayStation Now w Europie, także ten temat jakby przemilczę. To mnie nie obchodziło i była chwila na odpoczynek, na tweety. No ale poza tym bardzo dobra konferencja i fajnie, że Sony skupiło się na grach i będzie ich dużo. No i czekam na to, co przyniesie dalej E3 i mam nadzieję, że jutro sprawdzę, jutro albo pojutrze w ruchu to nową grę From Software. Na to najbardziej czekałem i cieszę się, że się doczekałem.